Miasto Szkutnia to jest takie miejsce, które zrobiliśmy trochę dla siebie, trochę dla innych. To jest takie miejsce, w którym no każdy, czy informatyk, czy menadżer, czy kierowca, czy prawnik, każdy może tu przyjść i nauczyć się robić własnymi rękami łódki, kajaki, czasem deskorolki, czasem supy. Myśmy musieli się nauczyć tego wszystkiego. <clears throat> Zgłębiliśmy wiedzę, no a teraz tą wiedzą się dzielimy po prostu. Pokazujemy, jakie węzły, jakie szycia. No każdy może podpatrzeć, przyjść, skorzystać z naszych maszyn. Możemy doradzić, pokazać, jak co robić, jakich materiałów używać. No, to jest taka, <clears throat> naprawdę fajna rzecz dla nas, to, że możemy się dzielić naszą wiedzą z ludźmi, a to, co jest chyba najbardziej fajne, to jak to, co zbudujemy, możemy zwodować, no i to okazuje się, że działa. Zapraszamy do miasta Szkutni.